Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, tak, był powrót do szkoły, już niestety, ale dobrze. Nie będę, nie będę was tym teraz zanudzał, więc przejdźmy od razu do tego, że wpadł mi właśnie do pomy- pomysł do głowy na taką serię jakichś odcinków takich troszkę instruktażowych, jak zbudować jakieś takie proste dioramy, no na prawie każdą kieszeń, także wiecie. Zaczynajmy. Mamy tutaj takiego plejta. No i go połączymy z już wcześniej troszkę steksturowanym plejtem, bo już przed odcinkiem w sumie to robiłem. Mamy tutaj takie kamyczki dookoła. Zaraz się dowiecie, po co zresztą dookoła. No i teraz tak. Wiadomo, co to za plaża. Bez fal oraz zamku z piasku, więc go dodajmy. Jeszcze tylko szybko wspomnę, że makieta musi być od dołu bardzo dobrze umocniona, tak żeby naprawdę można było ją śmiało położyć, budować na niej tak, żeby się nie rozpadała na przykład po wzięciu do ręki, żeby nie robiła czegoś takiego, bo później będziecie naprawdę bali się ją dotykać, więc tak naprawdę odradzam. Musi być wytrzymała, to taka rada. No i tak. Zacznijmy od jakichś roślinek, bo często tak z tyłu na wydmach rosną takie roślinki, dlatego weźmy i zróbmy kilka takich sztuk. Na jumperach umieszczałem elementy takiej trawy oraz gałązek. No i jak mówiłem, co to za plaża bez zamku z piasku. Tak mamy tutaj dwie jego małe wieżyczki. Jeśli chodzi o sam zamek, to można go zrobić w prosty sposób z jakichś chropowatych elementów, brików oraz skośnych. Jako taką no, ozdobę, no bo jednak, no co to za plaża bez zamku? No i tak, przydałyby się tu jeszcze fale, no bo w sumie co to, co to za plaża bez fal? Więc zróbmy i fale. Tak, mamy tutaj takie slopy transparentne. No i róbmy fale. Fale gotowe. Mamy tutaj właśnie takie slopy. No i takie troszkę też fale, można powiedzieć, że są. Nie są one jakieś piękne, ale jak mówiłem, ma być to taki bardziej lifehack na każdą kieszeń, a nie na jakieś zaawansowane budownictwo. Więc jeszcze minifigurka. Jeśli chodzi o minifigurkę, to tak naprawdę głównie zależy ona od Was, bo no ja na przykład zbudowałem taką minifigurkę. Jakaś łopata, tors bez koszulki, główka, no i czapka z daszkiem, wiadomo. Takie tutaj podstawowe minifigurka, ale od Was, od Was zależy, jaka będzie tak naprawdę figurka, byleby pasowała do plaży, więc ustawmy tego gostka tutaj, obok swojego dzieła z piasku.
Tak będzie chyba lepiej. No. I tak się prezentuje gotowa makieta. Ale jeśli chcecie zrobić ją jakoś trochę realistyczniejszą, to używając takich elementów można po całej długości plaży pociągnąć coś takiego. Gdzieś przy większych górkach to da taką fajną teksturkę. Ale jak dla mnie, przy tym, że piasek jest nierówny, to takie idealne zaokrąglenia się nie nadają, bo <laughs> wygląda to dosyć nienaturalnie, ale wybór zależy od Was. Dlatego ja dziękuję Wam za oglądanie. No ode mnie to na dzisiaj tyle, ale spokojnie, jeszcze dzisiaj wrzucę następny odcinek. Także wiecie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, zostawcie lajka, pa pa.